Cześć, witajcie na kanale Nur and Ski w okresie świątecznym. Jesteśmy w Czarnej Górze w tym sezonie po raz drugi i uczę jeździć Wiki na nartach. Jasy. Niestety pogoda nas nie rozpieszcza. Zobaczcie, za mną prawie nie ma śniegu, teraz niestety deszcz pada. Za to widoki są fajne. Za chwilę wam pokażę. Śmigamy teraz na wyciągu. Wiki ze mną. Pierwsze dwa zjazdy były bardzo dobre. Śmigamy.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, my się zimy nie boimy.
Uhaha, uhaha. Słuchajcie, Wiki mówi, że jeździmy wiosną na nartach. No być może tak jest. A tutaj w Czarnej Górze mamy lodowisko. Słuchajcie, zrobiło się już ciemno, ale my nie odpuszczamy, pada deszcz. Słuchajcie, leje niemiłosiernie. Lecimy napić się gorącej czekolady. O. Teraz króciutka przerwa na ratrakowanie i wracamy dalej na stok. Mam nadzieję, że wtedy waruneczki będą super, przestało padać. Troszeczkę się, się zrobiło chłodniej, bo było plus dziesięć, teraz nie wiem ile jest, nie mamy termometru, ale myślę, że jeszcze z godzinę pojeździmy. A teraz... O, słuchajcie, zrobiliśmy zjazd po sztruksiku, Wiki wymiatała, wujek też.
Ha. Wujek też.
Słuchajcie, żegnamy się dzisiaj z wami nocną jazdą i mówimy do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia, subskrybujcie kanał!
Pa, pa! O, brawo!
Łapki w górę!